Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z WoWa Droga Paladyna. No i dalej się tam będziemy męczyć tutaj jako paladyna. Kontynuujemy tutaj zadania kampanijne. Ale aczkolwiek na tą chwilę powiem wam tak, muszę przeliczyć, ile do końca roku potrzebuję jeszcze odcinków z tego e, WoWa, bo za dziesięć dni traci mi się abonament i chyba raczej chwilowo nie będę przedłużał tego abonamentu, no zobaczymy, może zmienię zdanie. Ale na tą chwilę chyba nie, ale zobaczymy. Dobra, idziemy tutaj dalej, kontynuujemy. Musimy gdzieś tutaj iść. Co tu mieliśmy robić? Coś tu mieliśmy robić. Tu, tu coś jest. Ale tutaj tak musimy przejść, to musimy się ponapierniczyć. Trochę tutaj coś mamy. Co tu mamy? Coś tu się świeci, ale nie wiem co. O, dobrze, taka ochrona, dobrze. No i dobra. Może być, idziemy tutaj. Raczej postaram się krótkie odcinki nagrać, bo na tą chwilę, jak dobrze wiecie, w poprzednio, no te tabletki wziąłem, to trochę wiecie, trochę mi przeszło, ale no nie jest ciekawie moim zdaniem na tą chwilę gardło. Dobra. Mamy, idziemy dalej, tutaj przejdziemy. No tutaj jakieś zielone stworki, no oczywiście musiałem sobie narobić kłopotu, bo jakby to inaczej było.
I need a target. I need to target something first.
Dobra, tutaj coś mamy, tu nie mamy, tu idziemy, w którą stronę miałem, a w tą stronę muszę się udać. A tutaj tego gościa mamy.
I'm out of range. I don't have a target.
No dobra, zbieraj. O, przewalił się na mnie, dobra. Idziemy dalej, tutaj w tym kierunku, gdzieś tutaj musimy zejść, tutaj chyba też musimy, tak, tutaj też podejdziemy.
It's too far away. I need to target something first.
Pozor mnie, no dobra, niech będzie. O ty, ty, patrz, to od tyłu mnie zaszły, no, a to było inaczej.
I don't have a target.
Czary mary, pokus, pokus macie chronione, dobra. Idziemy dalej tutaj w tym kierunku, więc musimy naprawdę pozabijać trochę rzeczy po drodze, bo inaczej nie przejdziemy. Bym mógł polatać, ale jakoś mi się nie chce. Te nas będą chciały bić. A, szkodni, szkodniki. No sami jesteście jak szkodniki, ale dobra.
I need a target. I don't have a target.
No i pokrzyczały, pokrzyczały i tyle po nich. A tutaj musimy... Tylko poczekaj, no już poczekaj.
I need a target. I need to get closer.
A tutaj coś mamy tego.
It's too far away.
No i dobra.
To target something first.
Nagrywać się nagrywa. Idziemy dalej, tak? Tutaj już mamy ogarnięte. Idziemy teraz tam. Sobie może mało, muszę się podleczyć trochę, bo zaraz padniemy i tyle będzie w temacie. Znowu będzie upadły paladyn. Dobra, siadamy, podlecimy trochę wyżej koniem. Dobra. Dobra. Tutaj jesteśmy, tutaj, dobra. Siadamy. Dobra, idziemy gdzieś tutaj w tym kierunku. Dobra, idziemy tutaj, tutaj w tym kierunku.
I need to get closer.
Dobra, tutaj mamy coś jeszcze jednego do zrobienia. Ten by był, tak? Czarnoksiężnik z krainy Oz. Dobra.
I don't have a target.
Dobra. To mamy ogarnięte, mamy ogarnięte. Dobra, to idziemy tutaj. Chyba przelecimy się, będzie bezpiecznie, mi się zdaje.
I'm glad you're all right, Varen.
O, coś żem kliknął przez przypadek. Ach!
Stop and take a breath for once. I must ensure my people's survival.
A lamplighter brings hope.
A, to ani to mi się nie przyda.
In my heart, a wave of shadow.
O! Shadow, ciemność, no dobra.
What just happened? We owe our service to those in need. Those shadows came from the Dawn Tower. Farron, wait! We must withdraw to Mereldar!
Gdzie ona poleciała? Dobra, musimy sobie polecieć, bo nie będę biegał, znowu się tłukł z potworami.
The tower!
A i tak przyszły po mnie. I tak, i tak ich zachęciłem, i tak, i tak ich zachęciłem, to jedno siebie.
I need to target something first.
Dobra.
We cannot hide from evil.
Zobaczymy, co się wydarzy.
The Dawn Tower! What is happening to it?
O. Widzicie?
Alric! She's...
The Harbinger has whispered to me of your arrival and your failure at Dalaran.
Where is your master?
<laughs>
Ha, w tym szpadlem wyglądam zajebiście. No normalnie.
No! The sacred flame! What has Alric and his cult done?
I don't know. But they claim allegiance to Xal'atath, and so their lives are forfeit.
O. Widzicie?
I am on the hunt.
Ich życie już jest zakończone.
Not fail again.
The flame is corrupted.
I co my tutaj zrobimy z tym?
Can we restore it?
Będziemy używać e, światła? No tak szczerze. Nie wiem, co tu dalej będziemy mamy zrobić. Tutaj coś jest, poczekajcie. A, tutaj muszę łapką, zaraz, zaraz, zaraz złapiemy.
This shadow! It's too much!
Anduin, help her. Call upon the light once more.
I... Will I be forgiven? No, I can't. There must be another way.
O Jezu, Anduin, Anduin, to on się pogubił bardzo. Dobra. On się bardzo pogubił. Bardzo. Dobra, bardzo się pogubił chłopak. No Jezu. Że on był, miał takie zajebiste połączenie ze światłością. Ogólnie my jako paladyni powinniśmy też mogli tutaj użyć, ale my mamy takie, wiecie, małe połączenie z tym. Co to, coś to było da tutaj na tym. Do zebrania. Dobra. Kurna, musimy ich rozwalić po kolei. Ciemności, duchy ciemności prze, przeprowadzają.
I'm out of range.
Dobra. Idziemy dalej tutaj, później wrócimy.
I can't. I need to target something first.
Dobra, mamy ich rozwalonych. Tutaj bierzemy to, co mamy zabrać. Dobra, idziemy do ostatniego punktu. No szkoda, Anduin się naprawdę pogubił po tym <clears throat> Shadowlandsach. No nie ma co się dziwić, zrobili mu mętlik w głowie jak skurwysyn, że tak się brzydko wyrażę. Więc no nic, nic tu dziwnego, że on teraz już nie wiem, czy on nie, nie ma połączenia ze światłością, czy po prostu nie wierzy w to. <clears throat> Ciężki temat, trzeba było na pewno książki. Książki, książki na temat tutaj tego WoWa i tak dalej. Tam piszą historię tak do końca.
Mm, zobaczyć, o co kamon chodzi. Bo tak to, tak to nie, nie śledziłem tego na bieżąco, co tam, o co dokładnie chodzi. <clears throat>
I will see you through the shadow. A cave. Could they still be nearby, continuing to corrupt the flame? My faith kindles my hope. Be strong, my friend. Don't give in to fear.
Look out!
What are those things? They hardly seem real.
A trick of the shadow. I will deal with them. You all go ahead.
Co mam tu zrobić? Coś dziesięć. No co, tu pod ziemiami? Dobra, zabijemy się najwyżej. Tu podziemia, to. Tak, zgadza się dobrze, trafiliśmy do podziemi. Dobra, troszkę podleczmy się. O, tutaj coś jest. Dobra, wiecie, to, to jedenaście minut zakończę i zacznę po prostu drugi odcinek nagrywać, bo mówię, chcę jak naj... to jakoś w miarę tą kampanię roz-, rozłożyć jeszcze, więc widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. No ja kończę, ale za chwilę będę dalej kontynuować z tego miejsca, więc tutaj tak nic e, nie stracicie, więc na tą chwilę dzięki za oglądanie i widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Cześć, na razie, pa.